Jest pan jedynym z tego grona politykiem, który jawnie był finansowany przez państwo niemieckie, Campus Polska, Fundacja Adenauera. Jakie zobowiązania pan podejmował wobec państwa niemieckiego za te środki finansowe?
Odpowiada Rafał Trzaskowski.
Wszyscy prawicowi politycy z PiSu też w latach dziewięćdziesiątych współpracowali. Totalna paranoja, znowu jakieś fobie antyniemieckie. Ja tego naprawdę nie rozumiem, jak dzisiaj, kiedy jest zagrożenie ze strony Rosji, można przez cały czas bać się tylko i wyłącznie Niemców. Panu się wszystko myli. Dzisiaj wsparcie dla Europy to jest wsparcie tego najbardziej istotnego filara europejskiego NATO. Pan mówi o Meloni, pan chce z nią mieć dobre relacje i bardzo dobrze, tylko że to właśnie Meloni wspiera pakt migracyjny najostrzej. Pan nawet nie ma pojęcia, kto o co gra dzisiaj w Europie.
Jak pan się z tym czuje, że pan wszystko robi, a prezydentem Warszawy jakby pan nie chce być?
Chyba dawno pan nie był w Warszawie, to zapraszam, dlatego że mógłby pan zobaczyć, jak miasto się nieprawdopodobnie zmieniło. Mógłby pan się przejechać telekomunikacją miejską.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Czy pana wizyta w Watykanie to będzie tylko pielgrzymka za państwowe pieniądze, czy też zaapeluje pan do papieża, aby do pionu doprowadził polskich biskupów i aby bez sądów zaczęli wypłacać odszkodowania ofiarom księży pedofilów?
Pani profesor, nie będę wchodził podczas tej wizyty jako przyszły prezydent państwa polskiego w pani osobiste fobie, pani profesor, ale odwiedzę największego Polaka, grób największego Polaka w historii dwudziestego wieku, świętego papieża Jana Pawła drugiego, który był nie tylko wytwornym intelektualistą i największym Polakiem, jakiego Europie i całemu światu dała Polska, ale był też zwierzchnikiem, głową Kościoła katolickiego, więc będzie to wizyta w połączeniu i ducha, i wizyty dyplomatycznej w samym Watykanie, a być może będzie to także okazja do tego, abym po raz kolejny spotkał panią premier Giorgię Meloni, która także jest krytyczna do wielu rzeczy, jakie dzieją się w Unii Europejskiej, bo z Watykanu do Rzymu jest bardzo blisko.
Karol Nawrocki pozostaje przy głosie, ale tym razem nie odpowiada, ale pyta.
Moje pytanie tak, no dojrzewamy w tej debacie, drodzy państwo, do momentu, w którym e, wszyscy mówią nieprawdę, a tylko pan Rafał Trzaskowski mówi prawdę. To już chyba jednej osoby brakuje, która nie powiedziała, że Rafał Trzaskowski mówi nieprawdę. To, e, a Rafał Trzaskowski ciągle uważa, że mówi prawdę, choć regularnie z prawdą się mija. Mam pytanie oczywiście do pana Rafała Trzaskowskiego. Jest pan jedynym z tego grona politykiem, który jawnie był finansowany przez państwo niemieckie, Campus Polska, Fundacja Adenauera. Jakie zobowiązania pan podejmował wobec państwa niemieckiego za te środki finansowe?
Odpowiada Rafał Trzaskowski.
Zastanawiałem się, drodzy Państwo, czy będziemy mieli do czynienia z małą paranoją na tej debacie, no ale widać, że jest totalna paranoja. Znowu jakieś fobie antyniemieckie. Ja tego naprawdę nie rozumiem, jak dzisiaj, kiedy jest zagrożenie ze strony Rosji, można przez cały czas bać się tylko i wyłącznie Niemców. Pan żyje w dwudziestym pierwszym wieku. Rzeczywiście, że trzeba Niemców piętnować za błędy, trzeba ich dociskać, jeżeli chodzi o politykę europejską i to się dzisiaj dzieje, ale panu się wszystko myli. Dzisiaj pan mówi o NATO bis, dzisiaj wsparcie dla Europy to jest wsparcie tego najbardziej istotnego filara europejskiego NATO. Pan mówi o Meloni, pan chce z nią mieć dobre relacje i bardzo dobrze, tylko że to właśnie Meloni wspiera pakt migracyjny najostrzej. Pan nawet nie ma pojęcia, kto o co gra dzisiaj w Europie. A pan opowiada w tej momencie, kiedy rozmawiamy naprawdę o polityce zagranicznej, o czymś super istotnym, to pan o jakichś fobiach opowiada i o współpracy z Fundacją Adenauera, z którą wszyscy prawicowi politycy, z PiSu też, w latach dziewięćdziesiątych współpracowali.
Bardzo, bardzo dziękuję za odpowiedź.
Coś nieprawdopodobnego.
Będzie pytał teraz Maciej Maciak.
Tak, a ja do drugiej z naszych pań, do pani Senyszyn. Ja się zastanawiam, co pani w ogóle tu robi. Bo pani powiela jakby kandydaturę pani Biejat, jest pani kobietą, jest pani z lewicy, a tak samo jak pani Biejat jest promotorką militaryzmu. Ja mam w związku z tym też do pani jako zagorzałej, e, e, takiej ściga- wojującej wręcz ateistki. E, ile dywizji ma Watykan?
Ile?
I jakie ma wpływy na świecie? Ile dywizji ma Watykan?
Odpowiada pani Joanna Senyszyn.
No, przede wszystkim nie wiem, dlaczego pana tak dziwi kilkoro kandydatów po lewej stronie sceny politycznej, skoro po prawej jest ich kilkakrotnie więcej. Oczywiście kandyduję, żebym miała na kogo głosować, dlatego że żaden z kandydatów mi się nie podoba i myślę, że mój pogląd podziela bardzo wielu wyborców. Kandyduję dlatego, że będę zwracała uwagę na kwestie, na które wielu kandydatów nie chce zwracać uwagi, bo są dla nich niewygodne. Kandyduję, bo jestem profesorką nauk ekonomicznych i w związku z tym będę wiedziała, jakie konsekwencje dla obywateli i obywatelek będą miały podpisywane przeze mnie ustawy.
Myślę, że to świadczy w gruncie rzeczy o dobrze, że jest aż troje czy albo kandydatów lewicowych.
Trójka kandydatów. Bardzo dziękuję za odpowiedź. Pan Marek Jakubiak.
Pytanie do Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy. Składał pan przysięgę przed warszawiakami. Rota tej przysięgi w jednym ze zdań mówi o tym, że przysięgam swoją całą aktywność poświęcić miastu stołecznemu Warszawie. Chciałem się zapytać w tym kontekście, jak pan się z tym czuje, że pan wszystko robi, a prezydentem Warszawy jakby pan nie chce być?
Pytanie, bardzo dziękuję. Chyba dawno pan nie był w Warszawie, to zapraszam, dlatego że mógłby pan zobaczyć, jak miasto się nieprawdopodobnie zmieniło. Mógłby pan się przejechać telekomunikacją miejską i zobaczyć te nowe jedenaście stacji metra. Mógłby pan przejechać się tramwajami, największe inwestycje tramwajowe, największe, największe inwestycje tramwajowe. Mógłby pan odwiedzić dziesiątki szkół i przedszkoli, które wprowadziliśmy i zbudowaliśmy, i darmowe żłobki, które były moim kluczowym programem. Mógłby pan zwiedzić nowy szpital, który wybudowałem, oraz dziesiątki, dziesiątki przychodni zdrowia. Mógłby pan zwiedzić drugie skrzydło, drugie skrzydło Kopernika i mógłby pan zwiedzić wszystkie te miejsca, przejść się zielonymi ulicami, wszystkie te miejsca, które dzięki mojej prezydenturze się tak dzisiaj zmieniły, a Warszawa się dalej zmienia na lepsze. Nie wiem, czy pan jest warszawiakiem, ale skoro tak, no to najwyraźniej e, chodzi pan po ulicach Warszawy z zamkniętymi oczyma, więc zapraszam do Warszawy albo zapraszam, żeby otworzyć szeroko oczy.
Bardzo dziękuję. Czas na Szymona Hołownię. Nie ma, nie ma riposty, nie ma riposty.
Odkąd tchórz Sławomir Mentzen stchórzył również przed tą debatą, nie tylko przed debatą ze mną. Zastanawiałem się, czy będzie w tej kampanii ktoś, komu Putin będzie klaskał, kiedy go usłyszy. Teraz wiem, jest pan Maciak, bardzo się z tego cieszę. A pytanie mam do pana Nawrockiego. Kontynuując wątek sprawdzania pana kompetencji w interesie oczywiście naszych widzów do objęcia urzędu prezydenta. Jak nazywają się prezydenci Litwy, Łotwy, Estonii i Finlandii, żeby było panu bliżej również Węgier? Wydaje mi się, że żeby wejść szybko w prezydencką pracę, no nie można się będzie posługiwać Wikipedią.
Pan Karol Nawrocki.
Panie marszałku, pan chyba zapomniał, że nie jest już prowadzącym talent show w T V N-ie, tylko jest pan marszałek, tylko jest pan marszałek uczestnikiem debaty prezydenckiej. To nie pan marszałek zadaje pytania, tylko panu marszałkowi zadaje. Momencik, momencik, panie marszałku, spokojnie. Keep calm. Panu, to panu marszałkowi zadaje się pytania, tam są państwo redaktorzy, a nie ja będę teraz wymieniał kolejnych prezydentów z Unii Europejskiej, których pan poznał zapewne jako marszałek. Ja się nie denerwuję. Jak, jako marszałek państwa polskiego.
Panie marszałku, proszę, proszę pozwolić odpowiedzieć.
Nie będę wymieniał panu marszałkowi kolejnych imion i nazwisk przywódców europejskich. To To jest konwencja zupełnie niepoważna. Panie marszałku, z tymi państwami, oczywiście szczególnie z państwami bałtyckimi, będę utrzymywał i utrzymywałem też na niwie akademickiej, naukowej doskonałe relacje jako przyszły prezydent państwa polskiego, niezależnie od tego, jak prezydenci tych państw będą się nazywać.